Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem wam pokazać życie świń. Tak, dziś miałem kręcić małą, mniejszą kamerą, ale ten telefon figla zrobił, więc będę tym kręcić. Nigdy tym nie kręciłem, zawsze swoim, ale w obecnych czasach nie mam jak. No to zaczynam kręcenie. To jest Instagram, świnia, która jest bardzo dynamiczna i wierzga bobami. Jest bardzo chuda, zad też ma bardzo chudy. Tutaj, o, tutaj, o, tak wygląda, tu mamy jej twarz. Tutaj mają poidełko takie małe, bo miało być w małej klatce, ale nie są. A właśnie, zanim przejdziemy do filmu, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę. Więc tak, ja już nie przedłużając, zaczynam. No, jestem już przy klatce. Instagram tutaj już skubie trawkę. A właśnie, to jest sukulent, tak wygląda, o. O, pół jego twarzy, no bo to też świnka morska, jakbyście chcieli wiedzieć. Tylko trochę inna. Sukulent ma charakter bardziej taki dynamiczny, no może taki spokojny, bo ma już 5 lat, a to on jeszcze nie ma ani roku. Tak jak on teraz skupię sobie trawę, mlecze, takie różne, o, tutaj ładnie tak skupię. Może trik z trawką uda mi się zrobić. Masz tutaj trawki, masz, masz. <laughs> Trochę dziwnie, śmiesznie to wygląda. Nie miałem na tym kamerę, <laughs> jak on to wcina. Bardzo ładnie. Więc to jest jej klatka, tu mają taki domek, o, tu w środku nic nie ma, tylko kupy gnoi. No tu mają kostkę do ścierania zębów i to na ten domek było na tyle. Przechodzę do kolejnego. To jest domek letniskowy, oto. I ten domek letniskowy tak wygląda w środku. Trochę ma takie ściany poobdrapywane, bo wiecie, tu świnie nieraz schodzą, tak kręcą się, ale generalnie jest dobrze. No i ten domek to na tyle jest. Przechodzę do kolejnego domku. To jest kolejna klatka świni. Oczywiście też w niej mieszkają na co dzień. To mają taki domek, tak wygląda od środka, wam pokażę. O, no tak, o. Tutaj mają poidełka Strickers, tu mają aloesa kaktusa, tu mają hodowlę grządek. Tutaj są pudła, które lubią gryźć. Maluch zazwyczaj, czyli Instagram oczywiście, bo ona już jest starą świnią. Instagram. I tutaj on czasami bardzo lubi się przez to przedostawać. I dlatego to jest zasłonięte też, bo zazwyczaj bywa, że on się tutaj wychodzi albo inaczej wchodzi. To jest różnie z nim, więc Lubię, żeby on miał tak to. A teraz przechodząc do kolejnego miejsca, którego lubię. To jest ich stałe miejsce. Tu można na kawę postawić sobie. Na dole są gnój świni. No dwa bobki, no można powiedzieć. Ale tu świnie lubią przebywać tutaj w tym miejscu, pod tym domkiem, o. I zazwyczaj rano, wieczorem, po południu i tak, ale wieczorem są zamykane, więc to tak, żeby przebywały wieczorem, to nie zawsze się udaje. To jest zamek. Tutaj mamy coś. No. To jest zamek, może tak obrócę na sekundę. O, to jest zamek. Tu mają wejście zakratowane, bo one tu lubią zazwyczaj wychodzić, a jakby przyszły tam, to by mogły nabobić, wiecie. Tutaj mamy też zakratowane, tutaj mamy odgrodzone, tu mają aloesy, jak mówiłem, tu jest odkurzacz, tu coś tam. Jakaś torba stoi. No i na tym to by odcinek było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa.